Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabrałem Was do małego domu, około stu metrów kwadratowych powierzchni zabudowy, ale wyjątkowość tego domu polega na tym, że będziemy tutaj robili wylewki, co się u nas bardzo rzadko zdarza, bo przeważnie nasze budynki są jednak na gotowych płytach fundamentowych. Tutaj mamy płytę fundamentową, ale zimną, więc następnym krokiem jest przygotować budynek pod ułożenie styropianu, instalacji i zrobienie wylewek. I tutaj bardzo często wiem, że Wy tak robicie i najczęstszym pytaniem jest, jak i kiedy wkładać izolację termiczną i jak przygotować właśnie podłoże, jeżeli tą izolację termiczną już w tych ścianach mamy. Bo są takie opinie, że lepiej czasami zrobić jest wylewkę, a później włożyć izolację termiczną, lub druga, e, druga wersja, no to jest najpierw włożyć izolację termiczną, zabezpieczyć wszystko i robić wylewki. Ja Wam pokażę, jak my to robimy, jak my przygotowujemy dom i czemu nasze rozwiązanie uważam po prostu za lepsze. A więc tak, zaczynamy od tego, że na tym budynku jest taka sytuacja, żeby była też ciągłość prac i fajna ergonomia, no że po prostu yy, były fajne pogody, konstrukcja była suchutka, nie było problemu, nie mamy jeszcze okien, ale mogliśmy zacząć wkładać izolację termiczną w ściany, więc tutaj już jest włókno drzewne włożone, które zaraz pokażę. Okna mamy zabezpieczone, tak żeby można było właśnie bezpiecznie tutaj izolację wkładać, nic nas już nie zamoczy, dach jest szczelny, ściany szczelne. Czekamy na okna, które będą na dniach, ale już mamy wszystko przygotowane prawie pod wylewki. Zaraz zobaczycie, jak to właśnie z naszej strony wygląda. Jak widzicie, ściany są już wypełnione w większości włóknem drzewnym. Brakło nam tu troszeczkę wełny, więc jest parę segmentów, których nie ma. A żebyście zobaczyli jeszcze, jak to wszystko wygląda, to na zewnątrz mamy e, A G P A N osiemdziesiąt, konstrukcja dwusetka, wypełniona wełną flex. Na dole e, ściany stoją na membranie hydroizolacyjnej e, o nazwie U-membrana. To jest ta wersja z podwójną wiatroizolacją. Na zewnątrz mamy wiatroizolację z podwaliny połączoną z wiatroizolacją ściany, a tutaj wywijamy wiatroizolację, by złapać się do paroizolacji. Więc tak to mniej więcej wygląda teraz, <clears throat> żebyśmy nie musieli czekać e, z pracami. A jak mówię, pogoda nam dopisała, bo to ładne słoneczko było i nic nas tu nie zalało. Postanowiliśmy po zamknięciu dachu wkładać wełnę. Sprawdzając oczywiście wilgotność, była poniżej piętnastu procent. Okna zabezpieczyliśmy te duże folią przezroczystą, żeby nam tutaj wpadało światło, a mniejsze okna mamy zabezpieczone wiatroizolacją, którą po prostu będziemy za chwilę wycinać tuż przed montażem okien. Już zaczęliśmy także tutaj akurat robić sufity paroizolacją, dlatego jeszcze ściany nie są, ale o tym za chwilę, bo zaczynamy oczywiście od sufitów, przygotowujemy sufit pod zadmuch. Zadmuch luźny będzie, także te łaty, które widzicie, one będą utrzymywać całą termoizolację, ale czy to zrobicie z włókna drzewnego, czy z wełny skalnej, czy to w matach, czy w każdej innej formie, po prostu paroizolacja nie dałaby rady tego utrzymać i warto jest taki stelaż podtrzymujący to wszystko zamontować. To na tym stelażu będzie jeszcze zmontowany obniżony sufit. O, tu mamy bez listew na taśmie dwustronnej paroizolację już poklejoną, fartuchy w ścianach, które nam, które nam pozwolą połączyć to wszystko szczelnie, oraz tu już mamy, zaczynamy montaż właśnie łat. Tam widzimy wiązary, to jest dach wiązarowy, strych malutki będzie. Ale wracając do naszych podłóg tak naprawdę, chodzi o to po prostu, żebyście zobaczyli te etapy pracy, które chcemy po prostu pocisnąć, zrobić, żeby instalatorzy mogli wejść, po prostu robić podłogówkę. Więc jeżeli już mamy ściany ocieplone i jest to bezpieczeństwo, że nam budynku nie zalewa, to teraz kładziemy na te ściany paroizolację. I dlaczego ja wybrałem tą wersję? Bo jedną z ważniejszych rzeczy na dole jest właśnie szczelne połączenie paroizolacji z izolacją poziomą, izolacją z hydroizolacją podwalin, czy inaczej po prostu zapewnienie szczelności paroizolacji do samego dołu. Jeżeli wybralibyście wersję, że najpierw układamy, że najpierw robimy wylewki, a później wełnę, to tak, zasłaniając tą część domu styropianem i instalacjami i wylewką, mielibyście utrudnione włożenie wełny, oczywiście szczególnie w takich niskich tutaj miejscach, ponieważ wiadomo, tutaj przyjdzie dwadzieścia centymetrów, jeszcze kolejne wyżej wszystko. Dokładnie tutaj chyba osiemnaście, dziesięć centymetrów styropianu, osiem wylewki jest tak planowane. Ale chodzi o to, że będzie wszystko podniesione i dostęp tam od góry potem w niektórych miejscach jest utrudniony. To raz. Druga rzecz, jeżeli zrobicie wylewki, ten poziom już zero będzie, to później paroizolację jesteście w stanie złapać tylko do wylewek, chyba że zrobicie taki myk, że zrobicie takie szerokie pasy, e, nie wiem, na pół metra paroizolacji i później w tym miejscu gdzieś na pół metra połączycie. Coś podobnego jak my mamy te pasy paroizolacji w ściankach działowych, tak, żeby tam było szczelnie, więc tutaj łapiemy. Możecie to zrobić tutaj, ale wiadomo, jest to utrudnione, jest to e, utrudnienie też do wkładania znowu tej wełny, którą tam trzeba te dwadzieścia centymetrów włożyć, plus jeszcze te trzydzieści pewnie ekstra odstającej paroizolacji, ryzyko, e, że to jednak nie będzie takie szczelne, ale jest to wyjście, można to zrobić. My wybraliśmy ten sposób, ponieważ tak, teraz sobie ładnie weźmiemy, położymy tutaj paroizolację na tych ścianach. Do góry sobie ją szczelnie połączymy z sufitem, bo tam jest wystawione dziesięć centymetrów, żeby właśnie ściany połączyć szczelnie. Zjedziemy paroizolacją do podłogi. Tu sobie też ładnie szczelnie połączymy wszystko i mamy szczelność budynku zapewnioną oraz tą pewność, że jest wszystko w jednym kawałku fajnie połączone. I teraz tak, wiadomo, że przy wylewkach jest bardzo dużo wilgotności, więc należy oczywiście po zamontowaniu okien i zrobieniu wylewek wietrzyć to wszystko, żeby ta wilgoć wyszła. Ale jeżeli wszystko będziemy mieli zabezpieczone paroizolacją, sufity, ściany, no to nie ma problemu, żeby nam się coś stało. Ta, to drewno, które tu jest, oczywiście ono nie będzie zabezpieczone w żaden sposób. Ono sobie troszeczkę tej wilgoci weźmie i troszeczkę zaraz odda, ale to dlatego też trzeba budynek wietrzyć i tego trzeba pilnować. I teraz tak, jak przygotowujemy w dalszym ciągu ściany, bo to nie wszystko. Pamiętajcie, że oklejenie tego to nie jest wszystko co do przygotowania ścian. Kolejnym etapem, jeżeli tu już mamy paroizolację, tu sobie przygotowałem kawałek, należy zabezpieczyć na wysokość właśnie styropianu dziesięć plus osiem wylewki, osiemnaście centymetrów. Jest dobrze zabezpieczyć to płytą. Chodzi o to, żeby ta paroizolacja raz, że była tutaj szczelnie zabezpieczona przed i betonem. Druga rzecz, no bo styropian wiadomo nic tam nie robi. Druga rzecz, żeby była jasność, my te płyty zrobiliśmy dwadzieścia jeden centymetrów. Na dwadzieścia jeden się kończą, o tak, one są dwudziestki dla nierówności w razie betonu. One mają około dwudziestu centymetrów. I teraz one będą wystawać na docelową wylewkę o dwa do trzy centymetry. I to jest celowy zabieg, ponieważ będzie styropian, będą instalacje. Dla wylewki przykleja się dodatkowo taki specjalny pasek, to się nazywa pasek dylatacyjny, który powoduje, że beton po prostu ma elastyczną dylatację między ścianami, żeby to pracowało, nie pękało, nie niszczyło ścian.
Więc ten pasek śmiało sobie tu przyklejamy, jest do czego go przykleić, do sztywnej powierzchni, nie do paroizolacji, tylko przyklejamy go tutaj. Te płyty, szczególnie M F P, które my tu używamy, akurat są o podwyższonej wytrzymałości na wilgoć, więc śmiało mogą nawet w wodzie stać, nic im nie będzie. Płyty kupicie u nas też na sklepie. Dodatkowo te dwa trzy centymetry, które wystają, zabezpieczają nam paroizolację przed pracą tutaj śmigła. Bo pamiętajcie, że wylewki, żeby dobrze były wykonane, później trzeba maszyną je ładnie wygładzić. Więc ryzyko, że ta tarcza uszkodzi nam paroizolację, jest duże, więc na ścianach zewnętrznych robimy w koło, obwodowo, taką po prostu takie zabezpieczenie. <clears throat> Pamiętajcie, możecie do tego użyć odpadów płyty gipsowych, O S B, cokolwiek. Dlaczego? Aha, jeszcze, bo nie dokończyłem w sumie ścian zewnętrznych, zaraz przejdziemy do działówek. Jeżeli sobie wyobrazicie, że już są wylewki gotowe i kończą się na tym poziomie, tu jest paroizolacja, to tutaj nie będzie żadnej kolizji z płytą gipsową czy z czymś innym, ponieważ tutaj przychodzi powyżej później ruszt instalacyjny, który, jak widać, odsadza nam to o tyle, że później płytą gipsową jesteśmy w stanie i tak zjechać do samej wylewki, tak żeby płyta gipsowa po prostu była jak najniżej. Także w tym układzie jest to bezpieczne. Oczywiście ruszty, ruszty będziemy kręcili później po wylewkach, jak już wszystko wyschnie odpowiednio, no bo nie chcemy, żeby ten element przeszkadzał tutaj chłopakom do pracy w narożnikach, żeby nie przeszkadzał, no w ogóle żeby to nie przeszkadzało, a też żeby instalatorzy mogli śmiało z tymi rurkami wejść w tych miejscach, gdzie chcą, a później sobie to wszystko dopracujemy. Co do ścian działowych, jak widzicie, już tu mamy przygotowane takie korytka, bo robimy podobny zabieg. Czyli zabezpieczamy tą przestrzeń przed wlaniem się betonu. Robimy to, żeby właśnie tą taśmę dylatacyjną było do czego przykleić. A co ciekawe, nam to nawet pomoże, ponieważ na tych ścianach będą właśnie ta płyta będzie jako płyta poszycia, więc tak czy siak później tą płytą, którą tu przybijemy, idealnie się zlicujemy z, z tą płytą i na to będzie przykręcona płyta gipsowa już do samego dołu, no bo tutaj rusztów instalacyjnych nie będzie. Więc pod tym kątem uważam, że to nie jest głupie rozwiązanie, a włożenie tutaj wełny, jeżeli mamy dostęp w ściankach działowych z obu stron, nie jest problemem. No a teraz jeszcze króciutko zobaczmy w koło. Jak widzicie, jest to wszystko tak porobione. Tam mamy jeszcze kotwy, które trzeba podokręcać tuż przed włożeniem wełny, przed płytowaniem. Także mamy to wszystko tu pozabezpieczane. Tu jeszcze teraz instalatorzy sobie wejdą w odpowiednich miejscach, zrobią wejścia do rozdzielni, do wody, do wszystkich instalacji, bo jeszcze nie są instalacje. Mamy tu jakąś kanalizę, więc wiadomo, że trzeba to tu wszystko zrobić. Nie jest problemem w tej płycie wyciąć, ale to już jest robota instalatorów. My przygotowujemy po prostu cały budynek pod to, aby można było w nim wykonać wylewki. Tak wygląda przekrój naszej ściany. Tutaj mamy oczywiście podwójną podwalinę. Jest tam jakieś podkładki są, bo wiadomo, tutaj zobaczcie ten beton. Nie jest to może e, najfajniejszy beton, ale to oczywiście było robione z zamiarem po prostu tego, że, że tu będą wylewki, więc e, nie trzeba było tego e, polerować, szlifować, więc jest to tak naprawdę beton tylko lekko zaciągnięty. Dwa razy M F P po bokach zabezpiecza nam ścianę, nie ma się co bać przed wilgocią, ponieważ tu jeszcze będą, będzie styropian, będą folie, będzie jeszcze taśma dylatacyjna, więc wilgoć nie zaszkodzi tej płycie, nie są to też duże ilości wilgoci z tej wylewki. Ważne, aby odpowiednio wietrzyć, a my już przygotowujemy okna pod to, aby można było zamontować okna, które przyjadą. Wycinamy właśnie tutaj, wycinamy otwory, żeby można potem było wietrzyć. Jedną z pewnie z ciekawych rzeczy, które żeście zauważyli, jeszcze dodam do tego filmu, ponieważ ten film ma się skupiać akurat na tych wylewkach, ale pewnie, że zobaczyliście, że tu mamy taśmy stalowe. Tak, my usztywniamy często domy, które są robione na płytach z włókna drzewnego. Jest to taśma stalowa cztery centymetry na dwa milimetry gruba. Robimy ją przeważnie z zewnątrz. Tutaj wyjątkowo daliśmy do wewnątrz. Tak trochę testujemy rozwiązanie, ale mi się spodobało. Jedynie trzeba nafrezować po prostu słupki, żeby ładnie się taśma schowała, ale mi się to bardziej trochę podoba, więc prawdopodobnie od teraz będziemy stosować na zewnątrz. Oczywiście na to przychodzi folia, teraz ruszt i tego nie będzie widać, ale jest w strefie ciepłej po prostu ta stal. A tu już widzicie, jak to wygląda, gdy paroizolacja jest położona na ścianach zewnętrznych. Czyli tu już mamy ściany zewnętrzne, ściana działowa. Płyty będą odseparowywać styropian, wylewkę od tej części domu, od ścian zewnętrznych znaczy się. Tak jak widzicie. No i ta płyta, czy ona jest, tutaj mamy dwunastkę, tam mamy szesnastkę, po prostu używamy odpadów płyt, żeby sobie to wszystko wykorzystać. Tego i tak nie będzie widać. A tutaj powyżej, wiadomo, przyjdzie ruszt. Zaraz Wam pokażę. Jakiś kawałeczek. A tutaj powyżej przyjdzie już ruszt pionowy, tu pozioma belka, więc dotąd poniżej oczywiście będzie Zrobiona wylewka. Więc tak sobie przygotowujemy ściany pod wylewki w domu szkieletowym. Jak dla mnie jest to opcja bardzo dobra. Tu mamy wszystko ofoliowane, oklejone, szczelne, więc wilgoć, która będzie przy robieniu wylewek, niczemu tutaj nie przeszkadza. Te płyty są też tak delikatnie złapane, gdy teraz będą hydraulicy przechodzić z instalacjami, to też łatwo mogą sobie coś odkręcić, przyciąć, dofrezować, tak żeby wszystkim tutaj to pasowało. My zostawiamy ten budynek teraz do czasu wykonania wylewek i wrócimy później. Mam nadzieję, że filmik Wam troszeczkę rozjaśnił, jak mniej więcej wygląda przygotowanie budynku szkieletowego pod wylewki. Oczywiście każdy ma swoje sposoby, każdy ma swoje preferencje. Ja uważam, że żeby jednak była zachowana ciągłość naszych prac, tempo prac, ergonomia, efektywność tych prac, to to jest bardzo dobre rozwiązanie oczywiście, jeżeli są zachowane wszystkie szczegóły dotyczące wilgotności, dbania o szczelność dachu w tym wypadku oczywiście, ponieważ gdyby była no, taka sytuacja, że jednak dach nie jest szczelny, nie wolno wkładać izolacji termicznej, tak? Albo byłaby konstrukcja mokra, nie wyschłaby odpowiednio do tego czasu, no to niestety nie wolno zamykać, nie można robić, nie można wkładać wełny, nie można zamykać tego wszystkiego, żeby potem doprowadzić tą konstrukcję do odpowiedniej wilgotności, gdyby Wam, no to to nie wszystko tak pasowało, to pamiętajcie, że trzeba ten budynek po prostu osuszyć osuszarką, podwaliny odsuszyć, tak żeby te poniżej piętnastu stopni, procent wilgotności było, wtedy możecie wełnę wkładać. Ale pamiętajcie, no to u nas, jeżeli się teraz się udało, rzadko mamy domy z wylewkami, więc nie wiem, jakby to było w, na przykład jesienią, gdy ciągle leje, pada. Podejrzewam, żebyśmy to też ogarnęli w jakiś sposób. Też pewnie bym wkładał wełnę, ale rzeczywiście najpierw bym osuszył dobrze budynek. No też byłby szczelny, czekałbym, o inaczej, czekałbym na pewno na okna, bo wiadomo, okna muszą być, szczelny budynek musi być. Wtedy do-, dogrzewamy, włączamy osuszacze, suszymy wszystko i też bym tę wylewkę jednak prze-, przesunął na moment, kiedy mam to, ten dom zaizolowany, zafoliowany szczelnie i wtedy byśmy te wylewki jednak zrobili. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka, na pewno będzie coś ciekawego. Cześć!